Dzień dobry, Piotr Jurkiewicz, prezes, przewodniczący Koła Architektury Zrównoważonej Oddziału Warszawskiego SARP i architekt z warszawskiej pracowni ARDJ. Jestem też certyfikowanym projektantem budynków pasywnych i chciałem opowiedzieć o tym w kontekście kosztów w centrum, o architekturze w standardzie pasywnym. Co to jest ten standard pasywny? Chciałbym rozróżnić coś, co rzeczywiście jest budynkiem w standardzie pasywnym, a czymś, co jest nazywane budynkiem w standardzie pasywnym zgodnie z prawdą lub niezgodnie z prawdą. Standard pasywny to jest coś, co zostało stworzone w Instytucie Passive House w Darmstadt i jest to dosyć określony zbiór wymagań dotyczący budynków, który powoduje, że budynki w zgodzie z tym standardem wznoszone to cechują się takimi rzeczami jak komfort użytkowania, dobre warunki zdrowotne, niskie koszty eksploatacji, niskie koszty w cyklu życia powinienem był powiedzieć raczej. I tak naprawdę wszystko to wiąże się z podstawowym kryterium tych domów pasywnych, czyli zapotrzebowaniem na energię czy zużyciem energii potrzebnej do zapewnienia komfortu wewnątrz. Mamy, żeby jeszcze przez chwilę opowiedzieć, co to takiego jest, żebyśmy wiedzieli, o czym jest mowa. 5 podstawowych zasad budowy, czyli znakomita izolacja termiczna przegród zewnętrznych, ścian, dachu i podłogi, eliminacja mostków termicznych, próba szczelności powietrznej, dobra szczelność powietrzna na naprawdę poziomie, który nie jest łatwo osiągnąć, zdrowa, zapewniona mechaniczna wentylacja z wysokosprawnym odzyskiem ciepła i coś, co jest bardzo istotne z punktu widzenia komfortu, okna do budynków pasywnych. Nie będę opowiadał dokładnie o kryteriach certyfikacyjnych, one się co jakiś czas zmieniają, elementem modyfikują raczej elementem, który jest stały, to jest właśnie zapotrzebowanie energii użytkowej na potrzeby ogrzewania i wentylacji na poziomie 15 kWh. Prawdopodobnie nikomu to nic nie mówi konkretnego. Możemy sobie to zwizualizować w taki sposób, że każdy metr kwadratowy mieszkania czy domu wymaga rocznie 1,5 litra oleju opałowego, żeby trzymać tam przez cały rok komfort taki, który chcemy mieć, czyli około 20 stopni.
Latem trochę więcej, zimą może trochę mniej. Wynik próby szczelności, zapotrzebowanie na energię pierwotną, częstotliwość przegrzewania są też parametrami, które są w tym standardzie kontrolowane czy chronione. To, co wyróżnia standard od bardzo wielu innych standardów, jest to, że budynek certyfikowany to jest budynek zbudowany. Nie tylko projekt, ale budynek, który został wybudowany, jest udokumentowany, w jaki sposób jest zbudowany i ma zrobioną próbę szczelności, czyli w specjalnej procedurze. Sprawdzane jest, czy niekontrolowane przedmuchy, czy wymiana powietrza z zewnętrzem jest ograniczona do progu 0,6 wymiany na godzinę przy różnicy ciśnień 50 paskali. To zapewnia to, że jedynie wymiana powietrza na potrzeby wentylacji, na to, żeby w środku był dobry, zdrowy klimat, jest realizowana, natomiast nie mamy niekontrolowanych przepływów energii. Certyfikaty budynku pasywnego zajmuje się tym właśnie Instytut Budynków Pasywnych w Darmstadt, a w Polsce Polski Instytut Budownictwa Pasywnego i Energii Odnawialnej imienia Gintera Szlagowskiego. Pana Gintera Szlagowskiego miałem przyjemność poznać i współpracować z nim. Fantastyczna postać, niestety odszedł kilka lat temu. Nadawał naprawdę fantastyczną energię instytutowi, temu naszemu. Od jakiegoś czasu do tego podstawowego kryterium zużycia energii doszły dwie kategorie klasyfikacyjne, które związane są z tym, że Instytut Budynków Pasywnych dostrzegł potrzebę doposażenia standardów w odnawialne źródła energii i zróżnicowanie klas energetycznych, czyli mamy budynek Classic według standardowego zestawu wymagań przy dużej ilości odnawialnych źródeł energii, na przykład pokazanych jako fotowoltaika schematycznie, jest standard plus i standard premium. Nie będę się wdawał w szczegóły, bo to nie jest ten moment, dlatego że nie chcę tutaj zanudzać parametrami technicznymi. Natomiast chcę dojść do tematu, który wydaje mi się w kontekście tego standardu pasywnego interesujący. Krótki przegląd kilku systemów certyfikacyjnych. Niektóre są komercyjne, niektóre nie są komercyjne. One działają lepiej lub gorzej. Często są przedmiotem krytyki ze strony środowiska projektowego, bo ograniczają swobodę projektowania. Z drugiej strony twierdzę, że jednocześnie ograniczają, ale też i pomagają dobrze projektować. Standard pasywny, tak jak mówiłem, wyróżnia się tutaj tym, że operuje budynkiem, który jest zrealizowany.
Szybki przegląd takich fotografii, które pokazują pasywne realizacje przeważnie z zagranicy. Jeśli patrzyłem przed dzisiejszym spotkaniem w bazę budynków pasywnych Instytutu Darmstadt, mamy w tej bazie z Polski 19 obiektów certyfikowanych, właściwie 12 obiektów certyfikowanych, 19 obiektów umieszczonych w tej bazie. Jestem przekonany, że faktycznie jest ich wiele więcej, natomiast nie tak, żeby były to setki. W innych krajach natomiast mamy rzeczywiście tysiące realizacji i to, co tutaj widać, to są budynki wielorodzinne, które są fajne. Tak, widać od razu, że to są miejsca, które spełniają wszystkie te wymagania, o których mówiłem od strony efektywności energetycznej, a tak naprawdę na pierwszym miejscu komfortu przebywania, komfortu użytkowania, warunków zdrowotnych i efektywności energetycznej, a jednocześnie przy nabyciu zręczności ktoś, kto ma już doświadczenie, potrafi bardzo sensowną, ludzką architekturę uszyć, jednocześnie osiągając standard pasywny. Jeszcze kilka przykładów po to, żeby się zorientować, że standard pasywny nie oznacza absolutnie żadnej konkretnej technologii. Mamy tutaj często do czynienia albo z technologiami tradycyjnymi, coraz częściej postępowi projektanci starają się osiągać standard pasywny z materiałów naturalnych. Taka dyskusja, która się właśnie z projektantami od strony low-tech i materiałów naturalnych toczy od dłuższego czasu, to jest kwestia tej wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła. Myślę, że jest to bardzo ciekawy temat, czy jesteśmy w stanie wentylacją naturalną rzeczywiście osiągnąć to, co w budynku pasywnym chcemy osiągnąć. Dyskusja ta jest w mojej ocenie otwarta. Póki co do certyfikacji tak naprawdę w praktyce wymagana jest wentylacja mechaniczna. To, co tutaj widzimy, to jest bardzo fajny w ludzkiej skali, przyjazny dla użytkowników i wielokrotnie nagradzany i bardzo <laughs> chętnie odwiedzany przez turystów zespół mieszkaniowy, który uzyskał nagrodę RIBA Stirling Prize w 2019 roku. Zespół mieszkaniowy w Norwich, który powstał w wyniku konkursu i tak jak mówiłem, skala budynków nawiązująca do zabudowy wokół, olbrzymie zadowolenie mieszkańców. Jedyną udręką mieszkańców są właśnie turyści, którzy w dużych liczbach zjawiają się i fotografują ich te zaułki, w których sobie dzieci jeżdżą na rowerach. Naprawdę fajna inwestycja, przekonująca bardzo. Jest to inwestycja, która Ponad 300 jednostek mieszkalnych, to są przeważnie domy, ale też i takie domy, które zawierają dwa mieszkania. Bardzo skromna, a jednocześnie myślę, że dopasowana do potrzeb użytkowników architektura. Bardzo pieczołowicie zaprojektowane detale, między innymi ochrona przed przegrzewaniem w postaci takich przesłon z blachy, okna do budownictwa pasywnego, które tutaj widzimy. Do okien na chwilę wrócę. To, że okna są specjalnie certyfikowane dla potrzeb używania ich w budynku pasywnym, nie muszą być certyfikowane, ale te, które są certyfikowane, mamy pewność, że rzeczywiście robią to, co mają robić. Ich cechą przede wszystkim jest to, że powierzchnia wewnętrzna szyby ma mniej więcej 18 stopni Celsjusza, nawet przy mrozie minus 20 na zewnątrz. Zamiast tak jak standardowe okno spełniające warunki techniczne mniej więcej, nie wiem, 14, 13, 15 w zależności od temperatury zewnętrznej. W związku z tym nie jest to zimniejsza część ściany i nie ma naturalnego odruchu, żeby czy kot, czy ludzie, czy małe dzieci od tego okna się odsuwali, bo od niego ciągnie. To jest coś, co jakby powierzchnia promieniowania jest zbliżona do powierzchni ścian obok. Bardzo staranny dobór materiałów. Projektanci myślę, że bardzo dobrze tutaj podziałali. Detale, koszt. I teraz dochodzimy powoli do kosztów. Ja chciałem nie skupiać się na kosztach eksploatacyjnych i kosztach realizacji. Myślę, że koszty w cyklu życia w naszym kraju przy takiej liczbie realizacji nie jest to coś, gdzie moglibyśmy jakieś miarodajne dane wyciągnąć. W zależności od realizacji słyszymy informację, że koszt, czy to w Polsce, czy za granicą, że koszt nie przekroczył kosztu standardowego budynku w takiej samej wielkości i funkcji, albo że przekroczył go 15%, albo jeszcze inne dane. Myślę, że musimy mieć większą bazę do sprawdzania, żeby jakieś wiarygodne dane w naszym kraju uzyskać. Natomiast to, co chciałem podkreślić, to na pewno koszt w cyklu życia ze względu na te bardzo niskie opłaty za ogrzewanie jest lepszy zdecydowanie niż w przypadku standardowych budynków. To, co tutaj widzimy, jest bardzo interesującym przedsięwzięciem miasta Heidelberg, które na terenie pokolejowym zamyśliło sobie, że cała dzielnica, która na tym terenie pokolejowym będzie urządzona, to już ponad 10 lat temu, 10 lat temu, w 2015 powstał ten plan. Znajdują się tam akademiki, biurowce, szkoły, przedszkola, jakby pełny program takiego małego fragmentu miasta, nie takiego małego, kilkaset hektarów, Natomiast zrobiony bardzo z poszanowaniem zasad architektury zrównoważonej. Jak widzimy, zagospodarowanie wody deszczowej w postaci takiego eksponowanego, stanowiącego oś zespołu odkrytego zbiornika, do którego są odprowadzane wody deszczówka z tych akademików i budynków wielorodzinnych, które tu widać. Cały czas się jeszcze ten zespół buduje. Bardzo, bardzo duże przedsięwzięcie. Tutaj ciekawe było to, że warunek narzucony, żeby budynki, wszystkie nowe budynki, które tam miały powstać inwestorów prywatnych albo publicznych, spełniały standard pasywny, ale nie musiały być certyfikowane, bo miasto uznało, że koszt certyfikacji, który nie jest wcale bardzo duży, tym niemniej nie chcieli tworzyć barier i za wysoko stawiać poprzeczki w stosunku do tych inwestycji. Myślę, że to bardzo zrównoważone podejście. Kolejna ilustracja, zbliżając się powoli do tego tematu, który chciałem podkreślić w mojej wypowiedzi, to jest kolejna nagroda RIBA, zrównoważony projekt roku, Uniwersytet Wschodniej Anglii w Norwich również. To, co tutaj jest widoczne już, a za chwilę będzie jeszcze bardziej widoczne, to użycie materiałów naturalnych pochodzenia lokalnego, czyli słoma, trzcina, drewno i jeszcze zobaczymy to, co tutaj na planszy materiałów jest widoczne. Konstrukcja oczywiście drewniana, płyta fundamentowa, żelbetowa. Fantastyczny obiekt, który wyróżnia się bardzo architekturą z takim wyrazistym nurtem, jednocześnie low-techowym i naturalnym. Duży obiekt. Jeszcze jedno interesujące przedsięwzięcie z Niemiec. Miasto w porozumieniu z landem i władzami krajowymi wspólną inwestycję w zakup około 300 działek, znaczy terenu pod 300 działek pod domy, z zasadą taką, że domy powstają według projektów indywidualnych ludzi, którzy tutaj się będą mieszkali. Natomiast warunek jest, że mają to być budynki w standardzie pasywnym. Na ilustracjach z tych domów, to jest akurat już sprzed kilku ładnych lat, właściwie z początku, z pierwszego etapu budowy osiedla. Widać, że te domy nie zachwycają, przynajmniej mnie, jeśli chodzi o ich wyraz architektoniczny, natomiast bardzo ciekawe było to zobaczyć, będąc tam na miejscu, różnorodność form i widzieć, obserwować coś, co jest bardzo charakterystyczne, czyli wraz z doświadczeniem projektantów, jak ta architektura się poprawia, jak zręczność tworzenia form, które są atrakcyjne, wzrasta wraz z nabywaniem umiejętności projektowania i świadomością tego, jakie są ograniczenia, a na co można sobie pozwolić.
W tym samym osiedlu oczywiście supermarket w konstrukcji drewnianej, który też jest w standardzie pasywnym. Tutaj ciekawą rzeczą jest to, że wykorzystuje do ogrzewania ciepło odpadowe lodówek spożywczych. Jak widzicie, to jest szeroko tak pomyślane całościowo, holistycznie osiedle, standard pasywny, 1800 metrów powierzchni ogrzewanej w tym supermarkecie, dwa budynki chyba z Wiednia, tak? Budynek z mieszkaniami dla osób bezdomnych, kamienica śródmiejska, znowu według mnie bardzo fajna, typowa, znaczy charakterystyczna wiedeńska architektura z interesującym detalem. W lewym dolnym rogu widzimy plakat zachęcający bezdomnych do tego, żeby zgłaszali się do miasta, żeby mogli przez jakiś czas pomieszkać w tym właśnie domu. Kolejny wiedeński przykład, pasywny prefabrykowany dom studencki. Znowu bardzo prosta i skromna architektura, natomiast jest to całkowicie, całkowicie prefabrykowane z modułów przestrzennych i płaskich. Powstaje szybko, z zachowaniem jakości. Jeszcze kilka rzeczy będę teraz przeklikiwał obrazki z trzeciego konkursu na najlepszą realizację architektoniczną w standardzie pasywnym, a jednocześnie chciałbym powiedzieć, że czymś, co zwraca moją uwagę, jest taki proces, który bardzo dobrze widać w Anglii, gdzie działa Passive House Trust i koszty uczenia się projektowania w standardzie pasywnym, to jest akurat szkoła, którą tutaj widzimy, koszty uczenia się w standardzie pasywnym są minimalizowane, są optymalizowane i eliminacja błędów, trochę nieuchronnych przy wchodzeniu w tego rodzaju projektowanie jest redukowana przez działanie takiego stowarzyszenia, właśnie tego Passive House Trust, które bardzo chętnie dzieli się z tymi, którzy chcą, swoją wiedzą, doświadczeniami, wskazówkami praktycznymi. Naprawdę jestem ich działalnością bardzo zachwycony i zbudowany i w ogóle zdolność środowiska brytyjskiego do organizowania się w dobrych celach, czyli organizacje takie jak ACAN, czyli Architects Climate Action Network, fantastyczna, energicznie działająca i mająca wpływ na prawodawstwo, na to, co się dzieje w budownictwie, organizacja architektów, nie tylko architektów, właśnie Passive House Trust, właśnie LETI, czyli London Energy Transformation Initiative, To środowisko imponuje mi zdolnościami do organizacji. Jeszcze kilka realizacji, w których widzicie różnorodność budynków w standardzie pasywnym i właśnie Good Practice Guide, czyli taki przewodnik praktyczny ze wskazówkami od bardzo ogólnych, zawierającymi większość tematów, które projektant, rozmawiając z klientem i myśląc o tym, jak będzie realizowana budowa i jak potem będzie ten budynek oddany i jak potem użytkownik będzie w nim mieszkał. Na każdy z tych bardzo ważnych tematów są tutaj wskazówki. Polecałbym gorąco, jeśli ktoś by chciał, Passive House Trust, strona, ten dokument jest dostępny i jest świetnym, świetnym przewodnikiem. I to, że pochodzi akurat z Wielkiej Brytanii, nie jest przeszkodą, bo nie chodzi tutaj rzeczywiście o szczegóły, a o zasady. Mamy tu w bardzo fajny sposób sformułowane cechy budynków pasywnych, czyli zoptymalizowane są dla neutralności klimatycznej, osiągają zakładane wskaźniki, rzeczywiście te widełki między projektem a funkcjonowaniem na podstawie licznych badań budynków pasywnych zrealizowanych i funkcjonujących jest to prawie bez różnicy, czyli ten performance gap jest bardzo zredukowany, jeśli w ogóle występuje. Są znakomicie dostosowane do zdekarbonizowanej sieci energetycznej. Zdrowie i dobre samopoczucie mieszkańców oraz to, co bardzo istotne, o czym często zapominamy, mówiąc o wymaganiach stawianych dzisiejszej architekturze i budownictwu, to znaczy dobra odpowiedź na zjawisko biedy energetycznej, ubóstwa energetycznego. Jeszcze kilka, ostatni chyba slajd, który jest przykładem takich właśnie bardzo konkretnych zaleceń. Jeśli ktoś jest zainteresowany, namawiam. Nie chodzi tutaj nawet o to, żeby koniecznie projektować wszystkie budynki w standardzie pasywnym, natomiast nauka, kurs, który kończy się egzaminem, daje poczucie swobody poruszania się w tych zagadnieniach, które dzisiaj ze względu na to, co się dzieje na świecie i na naszej planecie, moim zdaniem jest obowiązkiem, jeśli ktoś chce odpowiedzialnie ten zawód architekta uprawiać. I nawet jeżeli nie będzie budynków projektował pasywnych, tylko inne, bo zawsze trzeba mieć przecież inwestora, który taki budynek chce wybudować. Nie jest to wcale proste, bo trzeba różne rzeczy na styku z istniejącymi przepisami umieć pokonać. No ale to jakby w większości projektów, niekoniecznie pasywnych, również <laughs> jest niezbędna umiejętność. Natomiast taka podstawa pozwala dobrze wiedzieć, co się robi, jakie są następstwa decyzji. Plus to, że tak jak mam nadzieję udało mi się pokazać, bardzo duża część z tych projektów jest jednocześnie projektami, które korzystają z materiałów naturalnych, czyli te aspekty zdrowotne, aspekty związane z śladem węglowym w cyklu życia budynku we wszystkich fazach tego cyklu życia są minimalizowane. Czy to jest ostatni slajd? Tak, to jest ostatni slajd. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem do dalszych badań czy poszukiwań. Dzięki.